Dzisiaj pokażę aktualizację spacerową Martiego, jego rzeczy. Więc zaczniemy od obroży. Tu ma taką jedną obrożę. Taką chustką. Tu ma takie wzorki, trochę się zmyły, to jest zapinanie. Tutaj ma właśnie regulację. I naprawdę jest fajna. Marty fajnie, Marty w niej wygląda. Też miała taką samą, tylko czerwoną, ale ona się mi właśnie tutaj urwało. Ten dzyndzelek. No tu poszliśmy raz na spacer i Marty wcale mocno wtedy nie pociągnął, tak lekko i się wtedy to urwało. Tutaj się zmyło. I teraz jak wychodzę z nim czasami, no to tutaj zapinam. I ona tak wygląda. Ta jest bardziej zniszczona, bo więcej w tej chodził. A teraz ma taką yy, inną. Teraz ma zwykłą, bez żadnej chusteczki taką. I ona jest taka beżowa. Więc teraz y, jeszcze on ma szelki. Takie ma szelki. Ma dzwoneczek i on był taki niebieski, ale się mi tutaj zmyło. Williams już przybiegł, bo usłyszał dzwonek. One są tutaj regulowane. Są tu na zaczask. I one są o tak tutaj do spinania, więc są fajne, bo w ogóle pies jak idzie, to w ogóle musi smycz nie wchodzić pod nogi, bo jemu właśnie strasznie chodziła potem i się plątał i w ogóle. Naprawdę wam polecam szelki takie dla energicznych psów, bo naprawdę o wiele lepiej się z nimi spaceruje. No, takie one były, kupiłam je pamiętam w Biedronce, więc. Yy, teraz zaczniemy od smyczy, więc yy, jego pierwszą smyczą jest taka na metr. Metr ma, ona jest właśnie skórzana, taka już jest trochę rozwalona, bo to Marty miał jak od szczeniaka. Ona się jeszcze trzyma, więc naprawdę jest bardzo fajna. Ale już jest niestety dla niego krótka i się źle z nim spaceruje, bo strasznie ciągnie już na takim. Więc o taką. Wcześniej też miał właśnie taką. Ona się też rozwaliła, bo ona miała tutaj i Marty pociągnął i to się tu urwało. I teraz mam tutaj taki drugi haczyk i sobie ją czasem przedłużam, spinając do tej i wtedy mam dwumetrową. I ona jest właśnie w takie łapki. Do tego też była obroża, ale ona się też zaraz zepsuła, ona była na zatrzask. I teraz właśnie kupiłam sobie nową taką z Biedronki, właśnie ona jest dwumetrowa. Ma taki mocniejszy ten karabinczyk. Co tu jeszcze jest taka brązowo, brązowa, taka jasna, beżowa.
Mm, taka i ona ma, jak już mówiłam, dwa metry i się dość dobrze sprawdza u nas. Teraz ma jeszcze y, automatyczną na pięć metrów. Ona też ma właśnie duży karabinczek, bo teraz już nie kupuję takich, bo one są strasznie słabe. Zresztą to były ze sklepu chińskiego, no to się nie dziwię. A to też jest z Biedronki, już dawno, dawno ją kupiłam, ona już jest cała rozwalona, tu poharatana. Ale jeszcze się dobrze sprawdza, jeszcze się nie psuje, więc jak się zepsuje, to wtedy kupię mu lepszą, no bo jak będą. Bo się trochę nie chcę zwijać, ale jeszcze jest dobra. To jest naprawdę fajne i ostatnią rzeczą, jaką on ma, to mam, zrobiłam mu taką saszetkę na przysmaki i tutaj najczęściej chowam i przywiązuję sobie do tego. I czasami ćwiczymy tam, jak chodzimy, ale to rzadko, bo Marty jakoś tak yy, nie może się skupić na świeżym <laughs> powietrzu, tak mogę powiedzieć, ale to jest tak przywiązane wtedy. No i to są te wszystkie rzeczy Martiego, no i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!